Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o zmianach w Polsce, ale nie o zmianach politycznych, tylko o zmianach społecznych, proszę Państwa, bo lepiej to już było, będzie teraz tylko gorzej i wcale nie chodzi tutaj o politykę. Proszę Państwa, znalazłem ciekawy utwór, muzyka pod tytułem Serce Wolności, chyba bodajże Głową w dół, i on przedstawia, proszę Państwa, prawdę. Dzisiaj, proszę Państwa, przez Polskę, proszę Państwa, przez nasz piękny kraj przechodzi fala, przechodzi fala lekomanii, proszę Państwa, przechodzi fala lekomanii. Leki, proszę Państwa, leki zastąpiły, leki powoli zastępują już normalne, inne narkotyki do tej pory znane leki. Leki wypierają powoli z rynku inne nielegalne substancje. Dzisiaj Polska, jak cały Zachód, będzie, zaczyna walczyć z lekomanią. To będzie ciężka walka, a należy się także zastanowić, że rzeczywiście ta walka istnieje, ponieważ coraz częściej widzimy falę lekomanii w Polsce. Tak jak powiedziałem na wstępie, zgodzę się z tym muzykiem, że już po prostu ludzie są znarkotyzowani tymi aptekami, tymi lekami, proszę Państwa. Jest to w pewnym sensie obłęd, obłęd po prostu diabelskie, ob, diabelski obłęd, diabelskie po prostu sidła przytaczają się przez Polskę. Leki, leki, w szczególności leki psychotropowe, leki przeciwbólowe. Nie jest to żadnym tematem tabu, że zalewają po prostu czarny rynek, po prostu zastępują, są jakby substytutem normalnych narkotyków. Leki, proszę Państwa, leki wiele, leki wiele mają wspólnego z narkotykami. Czasami zamiast leczyć, tworzą skutki uboczne, szczególnie podatne dzisiaj leki, proszę Państwa, jakich leków szukają lekomani, szukają po prostu leków psychotropowych, przeciwbólowych i tak dalej. To jest po prostu, proszę Państwa, bardzo straszne i wręcz nóż się w kieszeni otwiera, co zaczyna się dziać i lepiej już było, teraz, proszę Państwa, będzie tylko gorzej. Leki, leki zalewają ulice, a proszę Państwa, służby sobie średnio z tym radzą.
Doszło do takiej sytuacji, że ludzie zaczynają nadużywać leków coraz bardziej, w szczególności leków przeciwbólowych. Wmawia się młodym ludziom także, że cokolwiek się, zobaczcie jak to jest, wmawia się młodym ludziom, że cokolwiek sezonowy, nawet coś się dzieje, wmawia im się depresję. Z istnieniem depresji także bym polemizował, bo od depresji się zaczyna wszelkie, wszelkie zaburzenia psychiczne. Każdy, kto miał zaburzenia psychiczne, na początku miał diagnozowaną depresję, później, jeśli coś się działo dalej, często na skutek leków, proszę Państwa, to diagnozowano mu inne choroby, aby trzymać go bardziej, bardziej w sidłach. Jest to po prostu, proszę Państwa, bardzo przykre, a zarazem bardzo żenujące, że tak jest, że to, co miało leczyć, dzisiaj tworzy ho high, czyli wysoki high. No niestety tak jest i ktoś, ktoś zaciera rączki, że tak w Polsce jest, że w Polsce rozpoczyna, już jakiś czas rozpoczęła się po prostu fala lekomanii, proszę Państwa, lekomania. Wystarczy spojrzeć, ile mamy aptek dzisiaj. Apteki na każdym rogu, proszę Państwa, w małych miejscowościach, wszędzie naszpikowane aptekami. Ludzie są naszprycowani lekami jak indyk na święto Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych. Nie oszukujmy się, ale tak jest. Czy to jest nasza polska przypadłość, że cokolwiek by się nie działo, to biegniemy do lekarza? No, nie sądzę, powinniśmy bardziej stanowczo i chłonno patrzeć także na swoją sytuację. Co to jest ból? Ból nie jest zły. Ból sygnalizuje, że coś w organizmie się dzieje, także czy zabijać ból, czy analizować skutek i rozwiązywać przyczynę bólu, czy tępić ból jakimiś chemikaliami. Natomiast wiele, wiele osób w polskim społeczeństwie zaczęło nadużywać leki, leki, szczególnie leki psychotropowe na uspokojenie, leki przeciwbólowe, aby poczuć farmakologiczny high, bo nie ukrywając tego, są to leki na bazie narkotyków, na przykład tramal, baza opiaty, czy inne leki anksjolityki na uspokojenie, także zaliczają się do leków narkotycznych. To, proszę Państwa, wszystko jest śliskim tematem. Niestety tak jest. Nie jest tajemnicą także, że leków w Polsce brakuje, bo leki wywożone są za granicę i tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć, że nie tylko przez Polskę, ale przez całą Europę następuje po prostu fala, fala lekomanii, która pożera po prostu społeczeństwo niczym nowotwór.
Ten nowotwór będzie trwał, dopóki ktoś z tym coś nie zrobi. Spójrzcie na przykład, co się stało z medyczną marihuaną. Cofnięto już na wiele schorzeń, bo była nadużywana. Była nadużywana, były wyciągane recepty i tak dalej, i tak dalej. To, to jedno z drugim, czyli za-, zacieśniono kontrolę na medyczną marihuanę. Z jednej strony, z jednej strony jest to dobre, z drugiej strony złe, bo ktoś naprawdę może potrzebować pomocy z tego, z tego naturalnego środka, jednak rząd tak zdecydował, a nie inaczej i chyba wie, co robi. Czarny rynek i tak się obroni, i tak zdobędzie, także myślę, że krzywda obywatela, tego, który potrzebuje akurat lekarstwa w postaci kanabisu, a który został mu ograniczony, no niestety tak się stało poprzez większość. Zbyt dużo podaje internet, zbyt dużo było przekrętów na tym specyfiku, także został on ukrócony, nie ma już wizyt online, są tylko wizyty stacjonarne i wykreślono część jednostek chorobowych. Ale wracając do sedna. Proszę Państwa, czy depresja istnieje, czy nie, można by było polemizować, bo depresja jest sezonowa. Co to jest depresja sezonowa w ogóle? Kto to wymyślił? To tak jak schizofrenia bezobjawowa, można powiedzieć. Wystarczy odespać i powinno przejść. Powinno się unikać farmaceutyków, moim zdaniem, jak najszerzej. Leki, proszę Państwa, jeszcze tak szczerze nikomu do końca nie pomogło. Zamiast często wyleczyć, zamiast wyleczyć, tworzą skutki uboczne farmaceutyki. No, niestety tak jest w polskim społeczeństwie i ogólnie w europejskim, że ludziom bardzo spodobało się branie leków. Czemu? Bo w cudzysłowie są legalne, oczywiście w zależności z jakiego źródła są pozyskiwane, ale większość i tak, i tak recepty muszą przejść przez aptekę, czyli mamy legalne narkotyki dostępne. Ludzie często uciekają w leki, nie widząc rozwiązania. Kiedyś w przeszłości w Polsce, proszę Państwa, była fala alkoholizmu, później częściowa fala narkomanii. Teraz mamy falę lekomanii, czyli takiej nowoczesnej narkomanii, trochę, trochę lepsze narkomany yy, to wymyśliły sposób na zdobycie pewnych specyfików. Każdy dzisiaj w internecie ma dostęp do wiedzy, jak wykorzystać dany lek i jak go podać, dawki. Wiedza wszech, wszechstronna i wszechobecna, wcale nie trzeba chodzić do lekarzy specjalistów, wystarczy sobie wygooglować, aby znaleźć różnego rodzaju działania środka, niekoniecznie w sposób poprawnie medyczny. To jest, proszę Państwa, straszne, ale, ale prawdziwe. I aż nóż się w kieszeni otwiera, co to będzie dalej z tymi lekami i z tymi aptekami. One nie znikną, one będą trwały dalej, a im czym będą trwały dalej i czym będą recepty latały jak szalone, tym bardziej przyczynia się do powstawania lekomanii. Często niektórzy w lekomanię wchodzą w sposób nieświadomy, lecz jednak idą tą drogą. Tą drogą, a niektórzy jeszcze lubią pomieszać to z alkoholem, potęgując sobie działanie leku i wtedy mają mieszan-, mieszankę kalifornijską, tak jak Xanax i wódka, to mieszanka hollywoodzka. Proszę Państwa, to jest wszystko temat, temat rzeka i temat bardzo, bardzo szeroki, szeroki i rzecz biorąc bardzo głęboki temat tego wszystkiego. Przypominam o nowej stronie na Facebooku Jest Psychicznie, dam także link i może ten film bez specjalnego montażu, ale z dobrym przesłaniem. Ja tak szczerze coraz częściej wątpię, czy rzeczywiście depresja istnieje, czy nie jest to tylko sztuczka, aby kogoś wkręcić w lekarstwa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Depresja sezonowa, depresja taka, depresja taka. Bardzo szeroka gama tych depresji powstała po prostu. A jest pytanie, a gdzie miejsce na psychoterapię i prawdziwą pomoc? Ktoś powie szpital. O, ciekawe, to, to jest pierwsze miejsce tam, gdzie zarówno mądra osoba skorzysta i się podleczy, ale to jest takie także miejsce, w którym taka osoba ma okazję spróbować nowych specyfików, udając i zatając przy lekarza, przed lekarzami swoje objawy. Czyli, proszę Państwa, zarówno jest to pomoc, a zarówno wprowadzanie człowieka w leki. Leki z apteki zamiast wyleczyć tworzą skutki uboczne i tym podobne. Proszę Państwa, z lekami nie ma żartów, chemia uczy, buduje, rujnuje i chciałbym także, żeby każdy o tym, o tym pamiętał, sięgając po jakikolwiek lek psychotropowy czy przeciwbólowy, należy się poważnie nad tym zastanowić, bo wyjście z, z takiego błędnego koła wcale nie jest proste, podobnie jak nie jest proste wyjście całkowicie z narkotyków czy z alkoholu, który jest legalnym narkotykiem. Czyli, proszę Państwa, to jest wszystko, to jest wszystko, proszę Państwa, ugrun-, ugruntowane gdzieś. Ja nie chcę już oskarżać polskiego społeczeństwa, że ono takie jest, bo jak wspomniałem na wstępie, całe europejskie euro-, społeczeństwo, cała Europa bardzo zakochała się w tabletkach. Tabletki, recepty latają niczym listy, listy czy paczki z Amazona. To, proszę Państwa, jest rzecz naganna i rzecz, która powinna się kiedyś skończyć, ale tu niestety mam złą informację, bo ona po prostu się nie skończy.
Nie skończy się, a będzie się jeszcze bardziej rozwijać, skoro apteki, w aptece nie da rady, to jeszcze jest internet i tak dalej. Szczerze powiedziawszy, proceder trwający wiele już, bo mówimy o początku lekomanii, początku takiej prawdziwej lekomanii, twardej, o której, o której się zaczyna słyszeć. Nie trzeba być znawcą, co się dzieje z fentanylem w Polsce, co się zaczyna dziać z fentanylem w Polsce. I tu mamy, proszę Państwa, szczerą i prawdziwą odpowiedź, co, co to przyszło do nas za oceanu, co to za sposoby i co to za specyfiki przeciwbólowe. Te leki, proszę Państwa, leki ostatniego rzutu, często wykorzystywane są w inny sposób, aby po prostu osiągnąć jakiś stan pseudonirwany, aby coś zażyć legalnego i się częściowo otumanić, czy poczuć, poczuć jakiś haj. Lekomania w Polsce moim zdaniem dopiero się rozkręci i to nie będę obwiniał tak, że, że stało się to w trakcie awarii systemu, ale myślę, że ten proceder, proszę Państwa, już trwał o wiele, o wiele dłużej, tylko o tym się nie mówiło. Po drodze mieliśmy dopalacze, niedopalacze, jakieś, jakieś środki dziwne i tak dalej. Wszystko, proszę Państwa, życie zweryfikuje i czas pokaże, jak to z tymi lekami dalej będzie. Im więcej aptek, tym łatwiejsza dostępność i tak dalej. Apteki nafaszerowane chemikaliami, dla każdego coś fajnego, proszę Państwa. Tak to, tak to wygląda. Ja nie neguję żadnym sposobem systemu zdrowia, ale opieki zdrowotnej, ale często ludzie zbyt bardzo, może nie to, że ufają systemowi zdrowotnemu, ale zbyt chętnie podejmują się wzięcie tej przysłowiowej pigułki, a czasami droga prowadząca jest to droga do zatracenia niestety, do zatracenia i to wszystko, proszę Państwa, tak niestety wygląda. I na tym, na tym, proszę Państwa, będę kończył. Bardzo mnie zainspirował ten kawałek i postanowiłem nagrać taki, taki wrzut. W tym filmie nie zobaczycie reklam, ponieważ jest to temat wrażliwy, natomiast zobaczycie link do strony Jest Psychicznie, na której także będziemy podejmować różne dyskusje i inne rzeczy. Temat wrażliwy, YouTube na pewno nie pozwoli puścić na tym reklam, ale miejmy nadzieję, że przyjmie ten film i może każdemu da to coś do świadomości, że te leki tak naprawdę aż takie wspaniałe to nie są.
Polacy zawsze mieli chęci do brania leków, lek na przeziębienie, lek na ból, lek na tamto, lek na to, dla to, szereg, szereg leków. Często widzimy emerytów czy rencistów wychodzącym z, z całymi pakunkami leków. W połowie tej reklamówki są to leki nieraz zbędne. To jest to, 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 to jest to, proszę Państwa, może tragiczne, co powiem, ale prawdziwe. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.